Podczas dzisiejszych obrad Sejmiku Województwa uwagę radnych skupiły nie głosowania, a nowe twarze, które pojawiły się w samorządzie. Po raz pierwszy głosowało pięciu radnych, którzy zajęli miejsca tych, którzy dostali się do parlamentu. Kiedy szum wokół nowych nazwisk nieco ucichł, radnym udało się przegłosować projekt utworzenia Regionalnego Ośrodka Adopcyjnego, który musi powstać do końca roku. Tego wymaga rządowa ustawa. Marta Markowska.
Jolanta Szymańska kandydowała w wyborach samorządowych z listy Prawa i Sprawiedliwości. W sejmiku zastąpiła Marcina Mastalerka, który został posłem. Ale Jolanta Szymańska nie zasiadła razem z innymi radnymi PiS, a razem z radnymi z Platformy Obywatelskiej.
Wstąpiłam do klubu Platformy Obywatelskiej z jednego powodu. Oczywiście, jak wszyscy wiemy, jest to pakiet większościowy i daje mi możliwość realizacji wielu planów, które zamierzam zrealizować i pomóc swojemu powiatowi.
Wśród radnych Prawa i Sprawiedliwości nieoficjalnie mówi się o zdradzie.
To wyborcy Prawa i Sprawiedliwości zdecydowali się oddać taką, a nie inną liczbę głosów. Wybory do sejmiku to są wybory stricte polityczne, podobnie jak wybory do parlamentu.
I teraz w politycznych rozgrywkach w sejmiku Prawo i Sprawiedliwość ma jeden głos mniej. W Platformie Obywatelskiej nowych jest jeszcze dwóch posłów. Senatora Ryszarda Bonisławskiego zastąpiła Bożena Ziemniewicz, posłankę Małgorzatę Niemczyk, studentka Agata Grzeszczyk.
Jestem osobą młodą, dlatego tym bardziej oczy wszystkich będą na mnie skupione. Przede wszystkim z faktu swojego wieku chcę się zająć ludźmi młodymi.
Dużo bardziej doświadczona jest Ewa Kralkowska, była posłanka, sześciokrotny wiceminister zdrowia. W sejmiku zastąpiła Dariusza Jońskiego. Naśladować swojego poprzednika nie będzie. Jak mówi, zajmie się tym, na czym się zna.
Myślę, że w ochronie zdrowia niezbędna jest koordynacja, która tak naprawdę w tej chwili gdzieś się rozpłynęła.
Drugim nowym radnym S L D jest Wiesław Garstka, który zastąpił Cezarego Olejniczaka. Lewica nie wypuściła z rąk fotela wiceprzewodniczącego sejmiku. Był nim Dariusz Joński, teraz jego miejsce zajął Mieczysław Teodorczyk. Był zresztą jedynym kandydatem.